Mamy jeszcze kilka minut na dyskusję. Mógłbym więc zapytać pana profesora, co z tą deregulacją w takim razie? Mógłbym też zapytać wszystkich państwa, co z demografią, bo to jest chyba jedyny element, którego, jedyny naturalny element w dyskusji o tym, w którą stronę powinna Polska zmierzać, którego mi zabrakło w państwa wystąpieniach. A mógłbym po prostu też zapytać, czy ktoś chciałby się do kogoś odnieść bądź coś uzupełnić. Mamy dwa głosy. Pan profesor Gliński był pierwszy, bardzo przepraszam. Pan profesor Gliński w takim razie.
Tak. Dziękuję bardzo. To może najpierw do tej demografii. Ja wspomniałem o politykach szczegółowych i o polityce prorodzinnej, bo to jest oczywiście bardzo istotna sprawa i, i myśmy o tym bardzo dużo mówili w ciągu ostatniego pół roku. Ja mówię o, o moim projekcie, ale także Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało konferencję na ten temat. To jest oczywiście problem szalenie poważny i zaniedbany. No wczoraj mieliśmy takie propagandowe z tym prezentację obecnej władzy. Tu nie potrzeba, tak jak żeśmy mówili dzisiaj w trakcie dyskusji, żadnej propagandy, tu potrzeba twardej, realnej polityki i taka polityka może być oczywiście realizowana. Ona powinna być realizowana przede wszystkim poprzez pewien yy, miks, chciałem powiedzieć, mieszankę instrumentów, które politycy mają w tej kwestii, czyli na przykład jeżeli chodzi o kwestie demograficzne, to mieszankę urlopów z bonem dziecięcym i z ulgami podatkowymi. I to by rozwiązało kwestię. To wymaga nakładów, ale te, te nakłady są nakładami, które się doskonale w długim okresie czasu zwracają i to jest kwestia tylko i wyłącznie woli politycznej, żeby rozwiązać ten, ten problem, a ten problem już w zasadzie jest nierozwiązany, bo już jesteśmy spóźnieni. Tak, więc demografia to jest kwestia, wobec której nie można być obojętnym. Ja chciałem powiedzieć o, o kilku drobnych kwestiach. Do tego, co mówił pan profesor Szczerski, chciałem uzupełnić, że te wartości zachodnie, europejskie, tak, tak, my powinniśmy iść do Zachodu, prawda, w tym sensie, że albo Zachód powinien przyjść tu do nas, no, w każdym razie powinniśmy realizować te wartości. Ja bym jeszcze dodał takie istotne wartości ze sfery kulturowej. O pierwszej mówi Norbert Elias, gdy analizuje historię obyczaju politycznego i mówi, że podstawą cywilizacji zachodniej była zdolność do samoograniczenia.
Mhm.
I to by było coś, co oczywiście powinno regulować także relacje, tylko ja, zarówno w Polsce, jak i w Europie na przykład. Ale ja bym dodał, że to musi być zrównoważona zdolność do samoograniczenia. Znaczy cała wspólnota musi mieć zdolność do samoograniczenia, a nie część wspólnoty, bo jeżeli ma część tylko, to mamy to, o czym mówił profesor Czaputowicz, <laughs> prawda? Jedni się samoograniczają, a drudzy wręcz przeciwnie. W wymiarze kultury codziennej mamy do czynienia z ludźmi dobrze wychowanymi, którzy się samoograniczają, no i z tym elementem yy, przepraszam, chamstwa, który z kolei no, potrafi narzucać swoje interesy bez samoograniczania. Więc to, jak Polska powinna wyglądać, to ona powinna być w sposób zrównoważony, samoograniczająca się w sensie kulturowym. Drugi, na drugi wymiar charakterystyczny dla cywilizacji zachodniej zwrócił uwagę lat temu prawie sto Florian Znaniecki. Napisał taki tekścik w czasie po, w okresie wojny polsko-bolszewickiej na zamówienie zresztą Komitetu Obrony Kraju o upadku cywilizacji zachodniej. Ale tam wskazywał na tą różnicę między bolszewizmem, tym, tym azjatycko-wschodnim wariantem cywilizacyjnym, a cywilizacją zachodnią i wyróżnikiem podstawowym była zdolność do budowania grup wtórnych, czyli zdolność do budowania wspólnoty w oparciu o racjonalne wybory wartości, a nie tylko o emocje. My byśmy dodali, że my możemy także emocje w jakimś sensie kontrolować racjonalnie i wtedy już mamy bardzo silne wspólnoty, prawda? Na przykład emocje racjonalnie kontrolowane poprzez kulturę, poprzez symbolikę, prawda, i tak dalej. Więc tak bym ewentualnie uzupełnił ten punkt widzenia. Miałem tu jeszcze kilka spraw, o których chciałem powiedzieć, ale nie powiem. Aha, myśmy, nie, myśmy stosunkowo mało mówili, mimo że mówiliśmy o Unii Europejskiej dużo, o tym, że w kontekście problematyki, którą dzisiaj się zajmujemy, no szalenie istotne są fundusze europejskie i można postawić jedną tezę i to twardo, że te fundusze dotychczas są w dużej mierze marnowane z punktu widzenia osiągania tych celów, o których mówimy.
Dodajmy też innym możliwości.
One są realizowane dla celów politycznych dysponentów funduszy, w jakimś sensie mnożnikowo dla ekonomii, natomiast w sensie rozwojowym i kulturowym one są marnowane i to jest wielki skandal, taki skandal, którego konsekwencje możemy przez lata jeszcze odczuwać w Polsce. Dziękuję.
Dziękuję. Pan profesor Bugaj.
Ja, ja chciałem trzy krótkie uwagi zrobić. Jedną do tego, co mówił Jacek Czaputowicz o koncepcji imperium.
Nie wszędzie ona jest przedstawiana afirmatywnie. Tak się dobrze składa, przeczytałem niedawno książkę Marka Cichockiego, gdzie ona nie jest afirmatywnie przedstawiana. Tak ja w każdym bądź razie ją zrozumiałem, że takiej afirmacji tam nie ma. Ale ważniejsze jest dla mnie co innego. Mnie się wydaje, że problem nie tyle polega na tym, że mówi się w tej chwili o koncepcji imperium. Problem polega na tym, że ta koncepcja imperium ma uzasadnić znacznie szerszy zakres gestii biurokracji brukselskiej. Powiedzmy to bardzo wyraźnie. Znacznie szerszy zakres gestii. Czym są te wielopaki, które są zrobione? No, no są decyzją, która jest podejmowana i która ma prowadzić. I myślę, że to, co powinniśmy powiedzieć no, bardzo twardo i zdecydowanie, że w dającym się przewidzieć czasie nie istnieje żadna możliwość, żeby Unia Europejska była tworem demokratycznym. Nie nawet dlatego, że ktoś tego nie chce, ale to się nie da zrobić. Demokracja to nie jest tylko procedura. Demokracja to jest tradycja, to jest historia, to jest język i tak dalej. I tego się po prostu zrobić nie da. I w moim przekonaniu to wyznacza limit pewien dla ingerencji Unii Europejskiej w zachowania państw narodowych po prostu. I to powinniśmy jasno i otwarcie powiedzieć. To pierwsza moja uwaga. Druga moja uwaga dotycząca owej deregulacji. Ja chcę powiedzieć o tej deregulacji, że mam na myśli teraz nie to, co robi minister Gowin, to znaczy o deregulacji zawodów. Ja mam na myśli to, co od lat siedemdziesiątych się zaczęło, mianowicie gdzie w pewnych sektorach gospodarki, które były z natury rzeczy zmonopolizowane, gdzie istniał monopol sieciowy, na przykład w transporcie kolejowym, pojawiły się bardzo poważne próby, żeby tam ustanowić konkurencję. Otóż moim zdaniem trzeba się temu przyjrzeć z perspektywy doświadczeń. Z całą pewnością konkurencja jest czynnikiem bardzo ważnym dla efektywności, dla wymuszania efektywności. Ale jest też tak, że jeżeli dziedzinę sieciową próbujemy zorganizować w postaci konkurencji, to powstają pewnie obie-, pewne obiektywne dodatkowe koszty. I problem jest optymalizacyjny, to znaczy ile na jednym można zyskać, a na ile na drugim można stracić. Mnie się wydaje, że to jest przy doświadczeniach między innymi na polskich kolejach dość dobrze zostało pokazane, że można stracić więcej. Ale to na marginesie. A trzecia uwaga, no my żeśmy tu przynajmniej ja sam muszę to powiedzieć, o wielu sprawach nie miałem okazji powiedzieć. Myślę, że to jest oczywiście sprawa polityki demograficznej, która gdzieś jest na przecięciu problematyki wspierania rozwoju gospodarczego i państwa opiekuńczego. Ona gdzieś tutaj się lokuje, nie mówiłem o niej. Ale jest cała masa innych rzeczy, które wymagają przemyślenia i nie wiem, pewnych nowych uregulowań. Taką rzeczą jest oczywiście służba zdrowia. Ja nie tyle jestem przeciwnikiem, powiedziałbym, granic komercjalizacji w służbie zdrowia, co patologii, jaka w tej komercjalizacji powstała na bardzo szeroką skalę. I to wymaga się tego przyjrzenia. No, jesteśmy jednym z bardzo niewielu krajów i szczególnie w tej sytuacji jest to przedziwne, który nie ma żadnej polityki mieszkaniowej właściwie. Nie przeznacza żadnych publicznych środków na ten cel i tak dalej i tym podobne.
Kropkę w tej dyskusji postawi pan profesor Szczerski, bo musimy już kończyć.
Nie, nie zgłaszałem się po kropkę, tylko po trzy uwagi. E, e, I oczywiście z Jackiem ja mogę mówić o koncepcjach integracji europejskiej całymi godzinami, natomiast ja uważam, e, dwie rzeczy bym tylko do tego, do tego dodał. Jedno to to, że to owo imperium europejskie jest dzisiaj uzasadniane poprzez analogię do tego, co ja z kolei nazywam spółką europejską. Zamiast wspólnoty europejskiej spółka europejska, czyli przekonanie o tym, że prawo decyzji jest pochodną ilości udziałów w spółce. Stąd taka prosta analogia, że skoro najsilniejsza gospodarka, z niej powinno wynikać logicznie najwięcej wpływu politycznego. A Unia była tworzona jako wspólnota, a nie jako spółka. Jeśli mamy, mamy zmienić wspólnotę we spółkę, to trzeba zastanowić się, czy nasze udziały są tak duże, że warto do, do niej wchodzić, do tej spółki, prawda? Bo jeśli to jest spółka europejska, która, gdzie centralne władze największych udziałowców decydują o planach restrukturyzacji spółek córek czy poszczególnych państw, to to jest zupełnie inna, inna gra. To nie tylko właśnie jest imperium, ale raczej spółka europejska. I demokracja w takiej, w, w Unii Europejskiej jeszcze jest trzecia ewentualna droga do, do, do tego, żeby ją uratować. To jest demokracja jako zasada relacji między suwerennymi państwami. Że demokracja, ponieważ jest demokracja wewnątrz państw, to także relacja między państwami powinna realizować wartości demokratyczne. Tak? Suwerenne państwa, suwerenne demokracje ze sobą demokratycznie współpracują. Tak? To jest taka demokracja jakby międzypaństwowa na poziomie europejskim. I jedno zdanie do demografii. Rzecz polega też na tym, ja tylko, tylko zasygnalizuję, tak, że demografia dzisiaj w Polsce to nie tylko problem polityki wewnętrznej państwa w sensie dzietności, ale także kwestia powrotów. Bo bez powrotów z zagranicy wszystkich tych, którzy wyjechali za chlebem, nie uratujemy demografii w Polsce. A powrót do Polski jest pochodną jakości polskiego państwa, bo nasi młodzi ludzie za granicą podejmują decyzję o zostaniu na dłużej, nie dlatego, że tam jest lepiej po prostu, tylko dlatego, że tam mają to, czego od polskiego państwa nigdy nie dostali. Opiekę właśnie nad, nad matką, opiekę nad rodziną i tak dalej, i tak dalej, pomoc w sytuacjach trudnych. Więc demografia dzisiaj nie tylko może, trzeba rozmawiać o demografii w kategoriach właśnie polityki wewnętrznej, dzietności i pomocy rodzinie w Polsce, ale także o, o demografii trzeba rozmawiać w kategoriach powrotów z zagranicy. To jest także zadanie polskiego państwa.
Bo zamiast tego ciągle będziemy słyszeć to, co coraz częściej pojawia się w gazetach o tym, jak bardzo potrzebujemy pięciu milionów imigrantów z Wietnamu na przykład, prawda?
Tak, tak.
Bardzo dziękujemy. Koniec pierwszego panelu w głównym dniu Kongresu Polska Wielki Projekt.
Już.
Pani Anna Streżyńska, pan profesor Jacek Czaputowicz, pan profesor Piotr Gliński, pan profesor Krzysztof Szczerski, pan profesor Ryszard Bugaj. Dziękujemy uprzejmie. Teraz krótka przerwa. Na drugi panel zapraszam na godzinę trzynastą piętnaście. Będziemy rozmawiać o tym, jak obywatele mogą przejąć kontrolę nad polityką. Zapraszam, do zobaczenia.